A dzisiejszy ostatni odcinek dzisiejszego dnia. <clears throat> No czemu? Czemu ja dostaję samych najsłabszych? Jeszcze dwa razy sobie kupię, będę miał tikety. Ja chciałbym mieć De Jonga strasznie. Przydałby mi się strasznie na pomoc. I poszedłbym na przykład za tego Carlosa Solera. Albo no nie, za Carlosa. Za Součka, tak sobie pomyślałem. Ale pomyślałem, no kurczę, nie. Jeszcze włącz, bo ja chcę tu zrobić coś. Ale serio mówię, hej. Więc to puśćcie mnie tu. Mi się tam przyda. Dobra, Marcos Llorente przydałby mi się bardzo też na pomoc. Skrałby mi się z Sergio Oliveirą. Poszedłby za tego Carlosa Solera. Dobra, więc to tyle na dziś. Cześć.